Dobra, dzień dobry, witajcie w kolejnym elektronicznym materiale, a raczej motoryzacyjnym. Dzisiaj zajmiemy się wymianą boczków w Lanosie, tak, bo w czym innym niby nie mamy na razie możliwości. Słuchajcie, powiem Wam na szybko taką różnicę, tak, w Lanosach występowały dwie wersje boczków. Była wersja T100, tak, czyli ta standardowa, którą tu widzicie, ale też była wersja T150, czyli nowsza, tak. I udało mi się tą wersję nowszą zdobyć razem z cięgnami i innymi różnościami, tak, tu z pomocą znajomego, za co bardzo dziękuję, udało się obszyć pod kolor foteli, tak, odpowiednim materiałem i dzisiaj będziemy sobie to montować. Może nie wszystko będę pokazywał, ale mam nadzieję, że coś Wam tutaj pokażę. Dzisiaj zajmiemy się tyłem, a któregoś następnego dnia zrobimy przód, więc będą pewnie dwie części z zakładania naszych boczków. Dobra, na początek bierzemy się za demontaż wszystkich przydasiów, tak, czyli demontujemy rączkę od podnoszenia szyby, opuszczania. Demontujemy tu tą ramkę, coś mi się ostrość nie chce ogarnąć, bo stoję w garażu, gdzie mi światło gaśnie. O właśnie. Tutaj tą ramkę, ona jest na zatrzaski, więc ją wystarczy tylko tutaj podważyć i ona wyjdzie. Tak, i odkręcamy śruby. Tu mamy śrubę i tu mamy jeszcze na spodzie jedną śrubę, tak, i mamy drugą śrubę. I powinno nam to odejść, zobaczymy. Dobra, słuchajcie, po długich bojach z korbką, tak, bo tam jest taka omega, ta spinka i trochę trzeba się z nią naszarpać. Udało mi się zdjąć boczek. Tak, robię to jedną ręką, więc muszę na chwilę zastopować nagrywanie. Zdejmę, pokażę Wam, co tu odkryliśmy. Dobra, moi drodzy, postaram Wam się wytłumaczyć czysto teoretycznie zasadę działania tej klamki i czym to się różni, a później Wam pokażę Na przykładzie drugich drzwi, jak to zamontować. Akurat mój Lanos chyba jest plug and play, bo nie musiałem wymieniać tych cięgien tak metalowych. Aczkolwiek wiem, że czasami trzeba przekładać całe cięgna nawet z zamkiem, jak ktoś nie umie cięgien wymieniać. No więc tu są takie dziurki. Więc jedna dziurka jest tu, w tej zapadce, która steruje tym zamkiem, tak, tym cięgnem. A druga dziurka jest tu i ona operuje ryglem. I teraz tak, <clears throat> z tego co się zorientowałem teraz, są dwa rodzaje tych klamek, tak? Są dziurki na górze i dziurki na dole. Szukamy sobie klamki na początek z dziurką na dole i montujemy po prostu, ona jest tu na wcisk, tak? Montujemy to cięgno metalowe w środek. Tak samo tu przeprowadzamy przez ten otwór i montujemy cięgno rygla. To wchodzi na wcisk ładnie. I teraz zaraz Wam pokażę, jak to działa. I zobaczcie. Założone, tak, jeszcze nie przykręcone. Tylko że tu z tym światłem cały czas mam jakiś problem. Wejdźcie, to może sobie poświecę latarką w telefonie. O. I teraz zobaczcie. Górne cięgno steruje, znaczy dolne cięgno steruje otwieraniem, zamykaniem. Natomiast dolne cięgno steruje ryglem. Widzicie, nic nie musiałem doginać, nic nie musiałem tutaj grzebać. Zaraz się światło nam zapali. O, chodzi ładnie, gładko. Tak, bo w niektórych przypadkach zdarza się, że trzeba wymieniać ten rygiel, znaczy te cięgna tego rygla i klamki. Dobra, zaraz sobie tak wkręcimy śrubkę i będziemy dalej ogarniać. Dobra, żeby nie było, że nic nie pokazuję, że coś robię, wkręcam śrubę. Tu też pasuje, bo niektórzy piszą, że w niektórych Lanosach ta śruba kompletnie tu nie pasuje przy nowej klamce, tak, i nie da się jej założyć. Tu jak widzicie udało się klamkę bez problemu dopasować i bez problemu dokręcić. Dobra. Teraz tak, zawijamy tą folię. Tak, zaraz wam pokażę to. O. Bo tu nie będziemy wymieniać podnośnika szyby, bo jest dobry w tych drzwiach. Więc teraz przyczepimy tą folię i zaraz będziemy sobie pasować boczek.
Dobra, słuchajcie, pierwszy boczek założony. Powiem szczerze, że się zastanawiam, gdzie wy ludzie macie te swoje utrudnienia. Bo niby tam straszyliście, że nam nie pasuje, że trzeba cięgna wymieniać, doginać. A tu się okazuje, że mamy sytuację plug and play w moim przypadku. I zobaczymy, w następnym też może być. Może wam przy następnym boczku więcej pokażę. Ale na razie wygląda to tak. Dobra, demontuję tamten boczek. Tak, już wiecie, gdzie odkręcać śruby. To pójdziemy sobie przy klamce już od razu. Dobra, drugi boczek zdjęty i teraz musimy jeszcze dodatkowo wymienić wciągarkę szyby manualną. Tak, bo tutaj jest skorodowany mechanizm i ciężko się otwiera, ciężko się zamyka. Niedługo te linki pewnie pękną. I trzeba tak, na początek zjechałem szybą na dół. I teraz tak, musimy sobie odkręcić, zaraz wam pokażę śruby dwie na szybie. Tak, zaraz wam to pokażę, tylko wezmę sobie latarkę. O. Dobra, tu macie dwie śruby krzyżakowe mocujące szybę, tak. A następnie trzeba odkręcić tu dwie te nakrętki i po dwie nakrętki z góry i z dołu. Dobra, i zobaczcie, odkręcamy, tak, luzujemy nakrętki, szyba już w górze, tak. I teraz tak, luzujemy nakrętki i będziemy to zaraz wszystko wyjmować. Dobra, to tak, śruby szyby, tak, wkręcamy na miejsce. Ok, i zaraz będziemy dokręcać sobie te nakrętki, bo jak widzicie już ponakręcałem. Ale na razie tak delikatnie nakręciłem, żeby ten mechanizm się trzymał. Tak, a później będziemy sobie to dokręcać już tak na fest. Dobra, dokrętka. Bierzemy się za wymianę klamek. Dobra, i bierzemy się za klameczki. I teraz tak, zobaczcie, pierwszy zawias macie od zamka, tak, a drugi macie od cięgna otwieranie, zamykanie. I teraz tak, pierwszy idzie do tego hebelka, co wam pokazywałem, tak, czyli do środkowego, tego co tu się buja, a drugi idzie do dolnego, do dolnej dziurki. Mam taką ciekawostkę, bo niektóre klamki mają dziurkę u góry i to chyba przednie drzwi mają górne cięgno wygięte do góry. Zobaczymy. I zobaczcie, teraz wam pokażę po montażu.
Tak, górne cięgno idzie do tego rygla, tak, a dolne idzie do tej części, która się porusza, jak ruszamy tą główną częścią klamki. Dobra, pasujemy to na miejsce. Tak, tylko niestety jedną ręką nie potrafię i bierzemy się za resztę składania. I zobaczcie, kolejny przykład plug and play. Wpasowane, przykręcone. I teraz tak, cięgno zamka chodzi. Tak, mam w ogóle zamki na centralny zamek przygotowane, ale na razie nie będę się z tym szarpał, zostawię tak jak jest. Centralny zamek zrobimy sobie kiedy indziej. I zobaczcie, i klamka główna chodzi. Dobra, przyklejamy taśmę z powrotem i bierzemy się za składanie. Dobra, słuchajcie, rameczka klamki, tak, bo już poskręcałem, żeby was nie zanudzać, bo ci, co znają Lanosa, to zapewne wiedzą, jak to się wszystko skręca. Tak, poza tym pokazywałem, jak się rozkręca, tak, te trzy śruby tam. Teraz tak, założymy tą rameczkę, tak, zaraz jak zwolnię rękę. I tu zakładamy jeszcze taką pseudopopielniczkę, o, coś takiego, taką kieszonkę. Tak, ona jest na wcisk. Tam jeszcze jest blaszka. Niestety nie mam blaszek od T150. Przeszukałem całą moją torbę z częściami. <clears throat> Ale to się tak dobrze trzyma, słuchajcie, że na te zatrzaski, że tu śrubek chyba, nawet jak się jednej nie wkręci, to nie ma problemu. Tu już tą korbkę od szyb założyłem. Dobra, słuchajcie, póki mi światło nie zgaśnie, efekt finalny. Kolejny boczek założony. Tak, z tamtej strony też już jest. Na razie to w bałaganie wam pokazuję, bo tu części latają jeszcze od przednich boczków. No i w następnej części, słuchajcie, pokażę wam montaż boczków z elektrycznymi szybami z tyłu, z przodu. Tak, bo z tyłu nie mamy elektrycznych szyb, mamy manualne. A z przodu już będą. Kable mam przygotowane. No więc mam nadzieję, że pokrótce wam coś się uda tutaj zaprezentować.